Cześć, witam serdecznie, Wojciech Kopytek, psycholog. Bezpieczeństwo nas wszystkich ma dla nas ogólnie, można powiedzieć, istotne znaczenie, bardzo ważne znaczenie. I czym mówię o bezpieczeństwie? Jestem psychologiem transportu, ale też i kierowcą. I niestety bardzo często zdarza mi się jeździć odcinkiem autostrady A2 pomiędzy Skierniewicami a Żyrardowem. No, ja za tym fragmentem autostrady jest bardzo niewdzięczna, ponieważ bardzo wielu kierowców notorycznie łamie przepisy ruchu drogowego. Nie mówię, że jestem święty, bo też mi się zdarza łamać, ale to łamanie przepisów jest permanentne. Jedna rzecz to podjeżdżanie pod tył samochodu i mruganie światłami. Jeżeli ja jadąc lewym pasem mam już 140 km na godzinę i zgodnie z przepisami ruchu drogowego nie mogę jechać szybciej, jednocześnie prawy pas jest zablokowany tak, że nie mogę zjechać. Tego typu ryzykanci, piraci drogowi bardzo często jeżdżą slalomem po autostradzie, wyprzedzając coraz to kolejne samochody z lewej bądź z prawej strony. W dniu dzisiejszym na odcinku Skierniewice Żyrardów jechałem do pracy półtorej godziny, ponieważ doszło do wypadku. Wypadek spowodowała ciężarówka, która wjechała w tył innej ciężarówki. Przejeżdżając obok tejże ciężarówki będącej sprawcą wypadku, widziałem totalnie zmiażdżoną szoferkę. To jest druga kwestia. Kiedy prawym pasem autostrady jadą ciężarówki, jadą tiry, jadą w bardzo bliskiej, bardzo niebezpiecznej odległości od siebie. I teraz wystarczy minimalne hamowanie tego pojazdu, który poprzedza, aby ten pojazd jadący z tyłu wjechał mu w tak zwany tyłek. Niestety to już jest kolejny wypadek na A2, którego ja, że tak powiem, może nie byłem naocznym świadkiem, ale którego skutki widziałem. W poprzednim przypadku było jeszcze gorzej, ponieważ szoferka ciężarówki jadącej z tyłu została totalnie zmiażdżona. Z jednej strony żal jest człowieka, bo to jest przecież tylko człowiek i prawdopodobnie zabiła go rutyna, ale z drugiej strony człowiek myśli, kurde, no taki palant, niby zawodowy kierowca mający pojęcie o bezpieczeństwie w ruchu drogowym, a jednak stwarza zagrożenie dla siebie, no ale też dla pasażera, przecież mógł jechać z kimś w tej szoferce, no i dla innych użytkowników drogi. W tym momencie trochę mniej już jest mi szkoda takiego kierowcy, pomimo że jest człowiekiem, bo tutaj dołączają się moje emocje. To, co myślę o takich kierowcach jeżdżących w ten sposób, nie nadaje się do wypowiedzenia publicznie, ponieważ musiałbym używać samych wulgaryzmów, a wolałbym po prostu tego nie robić. Dlatego tak sugeruję co niektórym, żeby po prostu jeździli bezpiecznie, bo to, co się dzieje na polskich drogach, jest chore. A do policji mam taką uwagę. Jeżeli chcecie wyrobić sobie statystyki, jeżeli chcecie sobie wyrobić bardzo wysokie normy, to zróbcie taki numer.
Do jakiegoś samochodu bardzo niepozornego, innego niż Opel Vectra czy Skoda Superb, bo te samochody bardzo często są używane przez policję jako radiowozy nieoznakowane, ale do jakiegoś, powiedzmy, Golfa czy nie wiem, czy Fiata Punto, wsadźcie kamery, jeździcie lewym pasem z maksymalną prędkością 140 km na godzinę. Wtedy zgarniecie mnóstwo właśnie takich kierowców tirów, którzy jadą w odległości no, mniejszej w mojej ocenie niż 10 metrów od poprzedzającego pojazdu i to przy prędkości około 100 km na godzinę, co jest, no, że tak powiem, ewidentnym stwarzaniem niebezpieczeństwa w ruchu lądowym. No, jeżeli chcecie wyrobić sobie normy i poprawić wyniki, mieć premie, mieć podwyżki, to pomyślcie, jak to zrobić, żeby na tej cholernej autostradzie było bezpieczniej. Cześć!